Jazda w autobusie.
Autoryzacja wejścia do sejfu uruchomiona. Identyfikacja zakończona. Wiewiórka Bodzio, drzwi otwarte.
Oficjalnie Bogusław. Na pewno zastanawiacie się, dlaczego was wezwałem. <laughs> Ale ze mnie świr. Zlot miłośników orzechów odbywa się co roku. I ten rok będzie nasz, zrozumiano? Nic nas nie powstrzyma przed zdobyciem pucharu!
To ja, Bodziu, wróciłem!
No chyba, żebym się mylił. A! Moje orzeszki! Moje piękne muzealne orzechowe okazy, Edek! Czy możesz patrzeć, gdzie idziesz?
Bodziu, czy to ty? Bodziu? Bodzio? Moja mordeczka! Poznałbym cię nawet w ciemno! A co do twojego pytania, nie mogę patrzeć, gdzie idę, dopóki nie odzyskam wzroku. Bodziu? Bodziu?
O! Tutaj jestem? Czy możesz się wreszcie przestać miotać? Co ci się stało w oczy, co?
A nic takiego, to przez to moje zamiłowanie do grzanek. Lubię patrzeć, jak wyskakują. Widzisz?
O rany, załóż to z powrotem i to już!
Ciekawe, to samo powiedział lekarz. Mówił też, że dojdę do siebie za kilka dni, jeśli będę regularnie nawilżał gałki oczne tym czymś. No to tyle o mnie. A czy ciebie coś dzisiaj zaskoczyło, Bodziu? Bodziu? Bodziu?
Aż do tej chwili nie. Właśnie zbierałem się do wyjścia na zjazd, ale myślę, że to się nie może udać w tej sytuacji.
Ależ skąd, Bodziu? Cały rok czekałeś na tę chwilę. Marzysz, by miłośnicy orzechów pokochali twoje orzechy i przyznali ci złoty medal. Po prostu musisz pojechać beze mnie.
Naprawdę? Mogę pojechać sam? Bez ciebie? Samiuteńki?
Wiem, że jesteś rozczarowany, ale tak musi być. Nie chcę być ciężarem dla przyjaciela.
<laughs>
Nie przejmuj się mną, bo chociaż jestem przejściowo niewidomy, reszta zmysłów wyostrzyła mi się niemożliwościowo.
Tak, słyszałem. Ponoć inne zmysły tak się wyostrzają, że niewidomi mogą być całkiem samodzielni. O! Nie zdarza im się myć zębów szczotką do kibli. I płukać ich woskiem. Ani mylić odkamieniacza z kroplami do oczu. Edek! A!
Wiesz, jak pomyślę, to myślę, że powinieneś pójść ze mną.
Naprawdę, Bodziu?
Naprawdę. Nie potrafiłbym pójść bez ciebie.
W takim razie dobrze! Skoro tak mówisz, Bodziu, możesz na mnie liczyć!
Chodź, Edek! Ostatni autobus odjeżdża lada moment. Nie możemy się spóźnić na zlot.
Jasna sprawa, Bodziu! Muszę tylko zrobić kilka rzeczy przed wyjściem.
Co? Rzeczy? Jakich rzeczy? Nie mamy czasu na robienie żadnych rzeczy.
Ale Bodziu, nigdy nie wychodzę z domu bez pościelenia łóżka i ułożenia lalków.
Edek, to są skarpety, a twoje lalki już leżą. Widzisz?
O! Widzę tylko kolorowe plamy, Bodziu! Ale jak cię znam, to moi lalusie leżą grzecznie jeden obok drugiego.
No właśnie, zadowolony? To chodź.
Jak tylko się pożegnam, Bodziu, nigdy nie wychodzę z domu bez pożegnania z lalusiami. Papa Teddy, papa Eddie, papa Cukisiu, papa Puchatku, papa Tatku, papa Kitku, papa Mysiu, papa Pysiu, papa Zisiu, papa Mike, papa Brudku, papa Smoczku, papa Loczku, papa Shirley, papa Fox, papa Szmaciak, papa Dzielny Admirale Horacy jakoś takoś, papa Bob. Do widzenia, moje przytulalki!
Papa, załatwione, wychodzimy.
W tej chwili, Bodziu, tylko włączę automatyczną sekretarkę. Po sygnale nagraj się, nagraj się, nagraj się, po sygnale nagraj się, bo trzeba było wyjść.
Okej, szafa gra, chodźmy.
Nie zwlekajmy ani chwili, Bodziu! Jeszcze tylko skorzystam z toalety. Przecież to właśnie ty, Bodziu, nauczyłeś mnie, żeby nigdy nie wychodzić z domu bez pożegnania się z nocniczkiem. Pych, puhu, papa, panie nocniczku!
Tak, wiem, ale nie jesteś w łazience, tylko w moim pokoju!
Doprawdy? <laughs> Jakie to ciekawe. Więc nie musimy podlewać kwiatków przed wyjściem.
Wychodzimy! Ostatni moment, żeby zdążyć na autobus. Stop! Stop, panie kierowco! Proszę poczekać!
Papa, domku!
Ej, uważaj!
Bodziu! Hej, Bodziu! Bodziu!
Stoję przed tobą. Co?
Moje krople do oczu zostały w domu. Muszę je sobie zakroplić.
Ale już teraz jedziemy. Naprawdę musisz?
A może nie. Jak wyglądam?
O Jezu, ej, załóż natychmiast! Wracam za chwilę. Nie mogę znaleźć tych kropli. Jak one wyglądają?
Nie wiem, Bodziu. Nie widziałem ich, bo trochę nie widzę. Ale w dotyku były jakieś takie.
Stać! Czekajcie, jeszcze ja!
Uwielbiam autobusy, Bodziu! Ten zapach świeżego paliwa i wesoły dzwoneczek, gdy się ciągnie za sznurek i woła: Panie kierowco, stop! Panie kierowco, stop! Ojej, wybaczcie kalece. Przez te oczy muszę odczuwać przyjemność za pomocą innych zmysłów.
Nie! Stójcie! Stójcie!
Innych zmysłów? Czyli? Aż się prosi o moją ulubioną piosenkę, co nie, Bodziu? I kółka się kręcą w kółko tak, w kółko tak, w kółko tak, kółka się kręcą w kółko tak, gdy my jedziemy w dal. Okienko zamykaj, potem wietrz, zamknij wietrz, zamknij wietrz, okienko zamykaj, potem wietrz, gdy my jedziemy w dal. I co ty na to, Bodziu? Zaśpiewamy jeszcze raz? No dobrze, 3, 4.
Przestań, ja już dłużej tego nie wytrzymam!
Przestań! Klakson nam trąbi, ti, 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 ti. Klakson nam trąbi, ti, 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 gdy my jedziemy w dal. Dzieciaczek kwili, łe, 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 łe. Dzieciaczek kwili, łe, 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 gdy my jedziemy w dal. Jeden pan krzyknął, cicho psie, cicho psie, cicho psie. Jeden pan krzyknął, cicho.
No dobra, dosyć tego. Zadarłeś ze złą wiewiórką. Chciałem tylko zdążyć na konkurs orzechów. Czy proszę o zbyt wiele? No!
Papa, busiku, dzięki za podwózkę. Bodziu, jesteś tu? Jesteśmy na miejscu, Bodziu?
O! Trudno w to uwierzyć, ale tak, jesteśmy. Przed nami pawilon miłośników orzechów. Chociaż ten jeden, jedyny raz, pomimo niezliczonych przeciwności losu, w końcu coś mi się udało.
Czy ja dobrze słyszę? O ile się nie mylę, taki dźwięk wydają drzwi zamknięte na cztery spusty. Jesteś pewien, że to całe orzechowanie jest dzisiaj?
Oczywiście, że tak. Stoi tu jak wół. Witamy na dorocznym spokowilskim zlocie miłośników orzechów. Zaczynamy jutro w południe. Widzisz? Jutro w południe. Rozumiesz, co to znaczy?
Że jesteśmy o dzień za wcześnie?
Tak.
Że przyjechaliśmy tu na marne?
Tak.
Że jutro musimy powtórzyć wszystko od nowa?
O nie, błagam, nie!
Śmiało, Bodziu! Znasz słowa! I kółka się kręcą w kółko tak, w kółko tak, w kółko tak, w kółko się kręcą.
Edek! Stój! Czekaj, poczekaj na mnie! Edek!
Wersja polska, Studio Genetics Film Factory. Dialogi polskie Katarzyna Orzeszek-Gołębiowska.
Już za chwilę w Cartoon Network Kacper Szkoła Postrachu.
Reżyseria Agnieszka Matysiak. Dźwięk Zdzisław Zieliński. Kierownictwo produkcji Agnieszka Sokół, Róża Zielińska. Wystąpili Edek Filip Przybylski, Bodzio Zbigniew Suszyński oraz Marzena Rogalska, Wojciech Wala.